Polowanie na Gene'a. Odcinek pierwszy. Jo, siemanko, ja jestem Michał. Dzisiaj jestem sam. Od razu mówię, że mam nowy klubik. Proszę dołączać. Oczywiście ten oto alien, dowódca, to jest moje drugie konto, na którym no grałem. Ale jak chcecie coś zobaczyć... A nie, poczekaj. Jak ja dołączyłem do tego klanu, to co, teraz nie mam tych powiadomień? Nie mam. Dobra, coś się ewidentnie zbagowało. Nie lecą mi powiadomienia. Ale dobra, gramy. Jaka dziś jest mapa? Ło kurde! No to chyba najlepsza będzie szelka, nie? Zobaczcie. Dobra, gramy se szelką, bandit. Gościu, idziesz, czy masz laga mózgu? Czy masz downa? Możesz mieć to, to lub to. Nie no, ja tam nie wyzywam osób. Ale masz, Leonku! Pozdro 600 dla ciebie, gościu. Masz ode mnie fuck you. Pozdro 600. Kurde, Sandy. Ją raszować? Za chwilę będzie gameplay z Fortnite'a. Ping! Ping, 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 ping! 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 Jakie gówno, oni nie umieją grać. Ty, bocie! Bocie! Nie za dużo już trochę przegrywasz. Już masz minus 500 pucharków. Nawet jednego pucharka nie możesz bić.
Mimi, Mimi, chodź tu, Mimi. Modla, chodź, modla. Dobrze. Pozdro 600 dla tego pana. Pisać w komentarzach serduszka dla tego pana. Gdzie są te pozdro 600? No, gdzie są te pozdro 600? No chodź, pozdro 600. Oj, pozdro 600 zginął. Pozdro 600, po co ty lecisz na Rico? Pozdro 600. Gemiksy! Jej! Gemiksy! Nie wiem, jak bardzo się zawsze cieszę na te gemiksy. Otwieramy teraz Big Boxa. A. Dobra, nieważne, co mi się. Gówno. Straciłem gemiksy. Widzimy się za chwilę na gameplayu z Fortnite'a. No to narka.